Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Jasiu.
Siemanko.
I dzisiaj będziemy grali kolorki. Zanim zobaczycie ten filmik, to najpierw zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę. No a my
Musicie dobić 7 łapek w górę, to będzie następny odcinek.
z tego właśnie, z tej części, że tak powiem, to zrobimy, podzielimy to na części te kolorki i to będzie jakby taki oddzielny. Możemy zrobić, nie wiem, z Jasiem tak co 5 dni te kolorki będą pokazywane.
Możecie napisać też w komentarzu, co możemy zagrać.
No, możemy też zagrać, nie wiem, jakiegoś murdera albo coś takiego.
Następnym razem.
To już jak będziecie chcieli. A my lecimy.
Ty tym pro playerem jesteś w te kolorki.
Nie jestem jakiś dobry.
Pamiętajcie też o subskrypcji z dzwoneczkiem. Obowiązkowo. Potem jak jest ten even faster, to jest co ciężko wskoczyć na jakiś kolor.
Teraz też będzie, nie będzie za... O nie, nie, dobra, ja przegrywam. No nie, już byłem, no nie.
W końcu wygrałem, pierwszy raz z tobą wygrałem. Jak dzisiaj graliśmy, to nie mogłem z tobą nic wygrać.
No widzisz. Lecimy z drugą rundą. Możemy nagrać tak. No, zagramy te 4 rundy i jak zostawicie te 7 łapek w górę, jak powiedział Jasiu, to nagramy następnym razem 8 rund.
Umrę.
Później tak, będziemy mogli z progiem łapek i też z rundami będzie coraz to więcej rund, więc...
Nie.
Jasiu! Jaki wart? Biały.
White. Ale fart! Zatańczę może ten taniec, pomoże. Czekaj, na skuterku pojeżdża.
Past. O nie, nie wziąłem tego. Frytki. Dałem, że się nie ślizgasz. I to jest plus. Takiego mogę teraz zepchnąć. Jak widzicie. Tylko coś nie idzie. O nie, poślizganie z powrotem.
Spadaj, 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 musi mi wyjść, muszę w końcu z tobą wygrać.
Tak.
To nie było przy Pixu, że ten by taki dobry w to jest, to teraz przegrywam.
Chyba ja muszę w końcu. O kurde. Purple.
O nie, no nie wierzę.
Nie!
Remis, dobra.
Remis!
Nie jest źle.
Jest.
Naprawdę nie jest źle.
Teraz będzie ta. No. Ja tej mapy nienawidzę.
No, to jest najgorsza dla mnie mapa.
I tu przegram. Tu jakieś ognie przeszkadzają. Dobra, ja już odpadam.
A ty miałeś obok siebie i poleciałeś trzy dalej kwadraty. Żyję? Kurczę, żyję. A tu miałeś tak blisko, a ty poleciałeś znowu tego.
No bo ja tego nie widzę!
<laughs> Ja bym teraz prawie tak poleciał.
Ale to lawa, ona by... O, widać, że tu nie dbają na tej mapie o środowisko.
A kurczę, nigdy jeszcze nikogo nie zepchnąłem. Nie potrafię.
Właśnie to prawie zrobiłeś.
Byku! No nie, no widzieliście, no.
Bo to jest taki minus, że jak ty kogoś będziesz chciał spyknąć, to ty możesz sam zlecieć.
No jak ktoś tak ci się ruszy na bok podczas spychania, ja się mnie spycha, ja tak zrobię unik, to no on poleci za chwilę.
Fast.
Nagram. Ja ci... Nie, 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 nie.
Nie mogę skoczyć! Nie!
Jest! W końcu wygrałem!
Zepchnął!
Jest remis.
O ty.
O, a teraz minutę 40 prawie żyliśmy, więc...
1-1.
No, 1-1. Ale raz był remis.
Ta mapa nawet szczerze to ją tak lubię, pół na pół.
Ta może być, ta może być.
Fajna nawet jest. Black będzie pierwszy. Czarny. A.
Patrz, stoję na tym. Nawet się nie ruszałem, tylko kamerę zmieniłem. Znowu.
Green. A to jest najgorsze, że na przykład masz black i jak jest kolejny kolor, to odchodzisz od tego blacku i się okazuje, że jest nagle black, nie?
Myślę...
Znowu. To jest najgorsze.
Na razie jestem, ja na razie se...
Że stoisz cały czas i zobacz to, teraz odchodzisz i znowu jest black.
Jestem w kwadraciku na razie ogólnie. Ja zacząłem tutaj w rogu, tam gdzie ty stoisz i tak ciągle sobie tutaj jestem i tak wszystkie wybieram po kolei i...
White.
O, uratowałeś mi życie.
Dobra, idę pod...
Mnie zablokowałeś, żebym nie spadł. O, już tam idziesz.
Te frytki dają dużo. Wie jedną rzecz tam. Umieram.
Jest!
No i wygrałeś.
Dobra. To do zobaczenia i cześć.